Freddie Mercury przed sekundą śpiewał, to może ja już nie będę nic od siebie dokładał i żadnych mądrych słów wypowiadał na początek naszej audycji, tylko oddam od razu głos pierwszemu gościowi, bo to jest Freddie Mercury politologii. Przy telefonie doktor Jerzy Targalski. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Nie wiem, kto to jest Freddie Mercury.
No, pan doktor kiedyś się dowie, to pan doktor powie, że to był duży komplement. I wtedy będzie pan mógł doktor się ucieszyć i poczuć się szczęśliwym człowiekiem.
Dobrze, no to muszę zobaczyć Freddie Mercury.
Jeden z wybitniejszych wokalistów. No dobrze, to koniec tych krotochwil i żartów, bo sprawa jest...
No nie wiem, jeżeli to był ten wokalista, którego przed chwilą dawaliście, to jakieś potworne wrzaski słyszałem w telefonie.
No, bo pan doktor nie zna się na nowoczesnej, współczesnej muzyce sprzed 40 lat.
No nie, to w ogóle jakieś odgłosy z piekła raczej, a nie normalna muzyka.
Nie. No i to chyba Bohemia Rhapsody, jeden z kultowych utworów lat 70. Pan doktor dobrze pamięta lata 70. na uniwersytecie, tutaj pan był studentem, to powinien pan słuchać.
Tak, ale to była jakaś normalna muzyka, a nie to, co teraz słyszałem. No ale mniejsza z tym.
Mniejsza o muzykę. Czy normalną politykę zagraniczną prowadzi Joe Biden, panie doktorze?
No a dlaczego miałaby być nienormalna?
No jedno mówi, drugie robi. To wydaje się być lekko schizofreniczne. Najpierw mówi, nie pozwolę na powstanie Nord Stream 2. Jego administracja mówi to samo, a urzędnicy, którzy przesłuchiwani byli przed kongresem, mówią, naszą polityką będzie zwalczanie Nord Stream 2. Mija parę tygodni, parę miesięcy i mówią i robią coś zupełnie innego. No to nie jest normalne chyba.
A widział pan polityka, który robi to samo, co mówi?
Ja myślałem, że to są tacy ludzie jak my wszyscy i że oni mają jakąś tam łączność między słowem a czynem.
Nie. Nie ma żadnej łączności między słowem a czynem. Wszystko zależy od okoliczności.
To dlaczego Joe Biden postanowił dać prezent Putinowi?
Ale dlaczego Putinowi? Joe Biden przede wszystkim dał prezent Niemcom, a nie Putinowi. Putin na tym skorzystał. Putin to jest dopiero drugi szereg. Nord Stream to jest polityka niemiecka przede wszystkim. Więc polityka niemiecka uzyskała sukces. Tak? Polityka niemiecka polegająca na tym, że głównym kontrolerem energetyki w Europie będą Niemcy.
Nie, nie, nie.
A dopiero na drugim etapie będzie to energetyka oparta o gaz rosyjski, tak?
Pan doktor musiał się...
Czyli tandem niemiecko-rosyjski, ale to jest polityka skierowana do Niemców. Przypominam, jak zwykle, ja nie wiem, wszyscy już na amnezję chorują i zapomnieli, co się działo kilka miesięcy temu. Artykuł Karrenbauer o tym, że Niemcy będą człowiekiem Ameryki w Europie. To był artykuł skierowany, propozycja skierowana do demokratów, tak?
No i demokraci,
Było i dobrze pamiętamy ten artykuł, bo nie każdy ma w tym kraju amnezję, przynajmniej nie ma jej doktor Jerzy Targalski. To jeszcze jedna mało dowcipna uwaga, może pan doktor się pomylił, bo Joe Biden wyraźnie mówił o Europie, że powstanie w tej sytuacji gazociągu jest dobre dla Europy. Takiego słowa użył nowy prezydent Stanów Zjednoczonych. Czyżby się pomylił?
no bo nie pomylił się, ale doskonale wie, że Niemcy to Europa, a Europa to Niemcy. Kto kontroluje Europę? Niemcy, więc wie pan, to są synonimy.
No nie dla nas w Warszawie przynajmniej.
No to źle, bo to znaczy, że nie dostrzegamy rzeczywistości. A rzeczywistość jest taka, że mamy niemiecką Unię Europejską i w praktyce oprócz Niemców to nikt się w Europie nie liczy, bo nawet Francja jest przecież obezwładniona, tak? I ma niewiele do powiedzenia, no. A inni w ogóle nie mają nic do powiedzenia.
I tylko Niemcy, chociaż Niemcy poza gospodarką nie mają większych atutów, ani moralnych, ani militarnych.
A kogo obchodzą atuty moralne? Naprawdę, niech pan nie żartuje sobie, no.
No, jak się patrzy,
A atuty militarne, a kogo obchodzą atuty militarne? No to Rosja obroni Europę w razie czego. Ważna jest gospodarka, to się w tej chwili liczy najbardziej, tak? I w związku z tym, że Niemcy kontrolują gospodarkę europejską, no to wszyscy są od Niemców zależni.
ale to tylko...
Jedni z własnej woli, a inni dlatego, że nie mają wyboru.
To rodzą się kolejne pytania, odpowiedzmy na nie, dlaczego Joe Biden uznał, że Europa to Niemcy, a Donald Trump myślał trochę inaczej, myślał, że Europa to wszystko poza Niemcami.
Nie myślał, że to wszystko poza Niemcami, tylko Trump dążył do pewnej równowagi sił w Europie, co pozwoliłoby zachować kontrolę amerykańską, tak? Bo jak mamy różne siły, no to możemy je równoważyć, balansować i zachowujemy kontrolę. Natomiast Joe Biden, demokraci, bo mówienie o Joe Bidenie to jest zabawne, no przecież to nie o niego chodzi, bo on niewiele rozumie przy swoim stanie demencji, tylko chodzi o zaplecze, tak, o gremia kierownicze Partii Demokratycznej. Ze względów moim zdaniem głównie ideologicznych doszło do wniosku, że trzeba zawrzeć sojusz z lewicą europejską. I ten plan jest właśnie realizowany, tak?
Po co Ameryce, po co amerykańskiej lewicy ten sojusz z europejską lewicą? Co ma dać Stanom? Bo to, że Donald Trump zwalczał Nord Stream 2, było jasne, robiło się wtedy miejsce na eksport amerykańskiego gazu, ale po co Stanom Zjednoczonym silniejsze Niemcy i tym samym silniejsza Rosja, to ja nie do końca pojmuję.
Silniejsze Niemcy są po to, że dzięki temu demokraci mogą realizować swoje plany rewolucji komunistycznej z jednej strony, no a z drugiej Skoncentrować się na Chinach, ale wie pan, ta koncentracja na Chinach też w wydaniu demokratów jest, powiedzmy sobie, dyskusyjna, bo przypomnijmy, że demokraci zdobyli władzę między innymi dzięki poparciu Chin, więc <clears throat> to na każdym etapie wygląda inaczej, ale generalnie dzięki temu mają spokój, oddają władzę nad Europą Niemcom. Pewnie myślą, że będą ich kontrolowali, co jest oczywiście błędem, no ale my poniesiemy tego konsekwencje.
A właśnie, co to oznacza dla Polski ten zwrot w polityce amerykańskiej? Za Donalda Trumpa byliśmy chyba beneficjentem kłótni między Waszyngtonem a Berlinem, a teraz będziemy daniem?
Byliśmy beneficjentem kłótni tej rywalizacji amerykańsko-niemieckiej, ale nie potrafiliśmy z tego skorzystać, bo to był jedyny moment, kiedy Polska była potrzebna, a skoro Polska była potrzebna, to mogła coś dostać, tak? No i ze względu
A bazy amerykańskie, obecność wojsk, bo pamiętajmy, że jeszcze w roku 15 było to mało prawdopodobne, a stało się faktem.
na obecność wojsk w porządku, ale stało się faktem, dobrze jest, ale nie jest to obecność stała, może być zawsze zmniejszona. Poza tym umowy o zwiększeniu obecności amerykańskiej nie zostały zawarte, ale nie zostały zrealizowane. Już nie będą zrealizowane, dopóki demokraci sprawują władzę w Waszyngtonie. Ale generalnie nasza, jakby to powiedzieć, służalczość powodowała, że osiągnęliśmy mniej niż mogliśmy. O to mi chodzi. Jestem zwolennikiem sojuszu z Ameryką, ale to nie znaczy, że mamy wyłącznie, wie pan, wykonywać polecenia, tak? Ale ten moment już minął. Teraz Ameryce nie jesteśmy potrzebni, w związku z czym nasze interesy będą uwzględniane o tyle, o ile zgodzą się na to Niemcy, tak? Czyli tak naprawdę pierwszeństwo będą miały dla Amerykanów interesy niemieckie. W związku z czym będzie korzystała Rosja, a Polska będzie traciła.
Jaki jest plan niemiecki dla Europy i czy jest w Europie w takiej konstelacji, kiedy Waszyngton, jak rozumiem, że tylko doprecyzujmy, tym ruchem, tą decyzją sprzed 14 mniej więcej godzin, decyzją, wywiadem, bo to był krótki briefing na lądowisku śmigłowców. Joe Biden powiedział, tak, zezwolimy na to, aby Nord Stream 2 był dokończony. To jest sygnał, który mówi, że w tej chwili gros swojej władzy Waszyngton w Europie scedował na Berlin. Tak to można rozumieć?
Tak uważam. Berlin to wykorzysta. Zresztą mówiłem już na samym początku, jak tylko się zakończyły wybory w Stanach Zjednoczonych, że teraz rozpoczyna się okres bardzo niebezpieczny dla nas, zły, ponieważ Niemcy będą robiły co chcą, tak? Najpierw wykorzystały zamieszanie przedwyborcze w Stanach Zjednoczonych, żeby swoją pozycję umocnić, a teraz I będą dalej wykorzystywały ten sojusz z Ameryką, żeby osiągnąć swoje cele strategiczne. A te cele strategiczne to jest po pierwsze podporządkowanie całej Europy, po drugie likwidacja jakiejkolwiek próby niezależności w naszym regionie i umocnienie, jakby to powiedzieć, pozycji kolonialnej Polski, dogadanie się z Rosją i dogadanie się z Chinami. I dlatego i tutaj dochodzimy do punktu, w którym Stany Zjednoczone w pewnym momencie będą musiały się przekonać, że ich ideologiczna strategia na sojusz z Niemcami jest błędna, bo Niemcy się współpracy z Chinami nie wyrzekną, tak? Ameryka może postraszyć Litwę czy Polskę, czy tego typu kraje, żeby nie współpracowały z Chinami, ale Niemcy na samym początku, zresztą nawet w tym tekście Karen Bauer zaznaczyły, że mają swoje odrębne interesy z Chinami, tak? I będą zacieśniać współpracę z Chinami, bo są jedynym państwem w Europie, które na handel z Chinami korzystają, muszą gdzieś upchnąć swoją produkcję przemysłową, maszynową i robią to w Chinach, a koszty tego wszystkiego będą ponosili inni, w tym Polska.
To jeszcze zanim do tych Chin, do tych kosztów, które będziemy ponosić, przy telefonie dr Jerzy Targalski, publicysta, historyk, wykładowca akademicki, znawca polityki zagranicznej, ale także tej sfery związanej z działalnością służb specjalnych, chociażby wielotomowa publikacja o działaniach służb specjalnych w czasie pierestrojki w bloku sowieckim. Dobrze, panie doktorze, a Rosja jest taka prosta wyliczanka, którą łatwo można zrobić. Kiedy Stany, powiedzmy już po upadku muru berlińskiego, robiły jakąś formę resetu czy ocieplenia z Rosją, to to się zawsze prędzej czy później kończyło rosyjską agresją, a to w Gruzji, a to na Ukrainie. Pytanie, czy teraz będzie podobnie, czy to, że jeszcze napompujemy Putina tam iluś tam setkami petrodolarów przez tą ropę, czy tam gazodolarów, to się skończy tym, że Putin znowu gdzieś zaatakuje?
No i pan, on atakował wtedy, kiedy to było dla niego korzystne i konieczne z punktu widzenia interesów moskiewskich. Jeżeli nie będzie konieczne, bo podzieli się wpływami z Niemcami, to nie będzie atakował. Zresztą ta sprawa ataku terrorystycznego zrobionego rękami Łukaszenki na samolot państwa NATO, no bo Polska jest członkiem NATO, pokazuje, że Putin już udowodnił, że państwa NATO w naszym regionie nie mogą liczyć na solidarność innych członków NATO i będzie dalej tę linię kontynuował, bo celem zawsze jest wepchnięcie wpływu amerykańskich z Europy. Jeżeli teraz Amerykanie sami, że tak powiem, się wycofują i Niemców stawiają na pierwszej linii, no to w zasadzie Rosjanie swoje cele strategiczne realizują.
A gdzie będzie ta linia demarkacyjna? Linia Unii Europejskiej to jest to, gdzie Niemcy powiedzą nie, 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 tu już na przykład Węgry, Polska, Litwa, Łotwa to już jest nasza strefa wpływów i Putin się cofnie, będziemy mieli nową Jałtę, swoistą Jałtę, bo z Niemcami w roli głównej.
Nie, nie, nie. Rozumowanie kategoriami przeszłości jest bezsensowne. Nie żyjemy w roku 45, tylko 80 prawie lat później. I w związku z tym jest inna sytuacja. Nie będzie żadnej linii podziału gdzieś tam na Wiśle czy coś takiego, tylko będą po prostu podzielone, cały region będzie obezwładniony, tak żeby siedział cicho i wykonywał tylko rozkazy z Berlina. Zamknąć Turów, to zamykamy Turów, likwidować kopalnie, to likwidujemy kopalnie, prawda, i tak dalej. Wpływy będą miały charakter funkcjonalny. Ta sfera, w tej sferze wy decydujecie, a w tej sferze my decydujemy.
Jaka jest szansa dla Polski? Ostatnio spotkanie prezydenta Andrzeja Dudy z prezydentem Turcji, Erdoganem, to jest możliwość wyjścia z tych kleszczy dużych państw?
Nie no, wyjścia z kleszczy to nie daje, ale oczywiście jest to decyzja tego spotkania jest słuszna i decyzja zakupu dronów jest słuszna i współpracy z sektorem przemysłu zbrojeniowego tureckiego jest słuszne. Także no, jakiekolwiek umacnianie pozycji Polski poprzez nawiązywanie kontaktów poza tymi właśnie mocarstwami, to jest dobra linia, ale myślę, że to, co nas czeka, to wypełnianie wyłącznie rozkazów z Berlina.
Ale do tego musiałoby się zmienić rząd w Warszawie. Czy taka zmiana nie jest?
Dlaczego? A to nie ten rząd zapowiedział zamknięcie kopalni? Nie ten rząd zapowiedział rozebranie Ostrołęki?
To prawda, decyzję obecnego,
To po co inny rząd, skoro ten rząd to wykonał?
no ale z drugiej strony ten rząd nie zamknął Turowa.
A nie ten rząd no nie zamknął, bo nie można tak nagle zamknąć, prawda? Cały region by się zbuntował i to byłoby za duża byłaby awantura. Tutaj Niemcy poszli po bandzie, no. Ale chodzi mi o co innego. Czy to nie ten rząd opowiedział się za tym Zielonym Ładem, który likwiduje konkurencyjność polskiej gospodarki i w ogóle czyni z niej instrument całkowitych wpływów niemieckich?
No a może
To po co inny rząd? To po co inny? Ale po co inny rząd?
Czyli w tej chwili Prawo i Sprawiedliwość to już jest rząd, który realizuje interesy Berlina już w tej chwili.
Musi, dlatego że w Polsce kto chce wygrać wybory, musi zgadzać się na wszystko, co Berlin chce, ponieważ większość Polaków jest zdecydowana ponieść wszelkie możliwe koszty, żeby tylko Polska była posłusznym członkiem Unii. Więc wie pan, i to sami Polacy tego chcą. Tu jest główny problem.
A z drugiej
Tu jest główny problem. Czy Polacy się buntują?
strony jest proste zdanie i pan doktor musi się z tym zdaniem uporać.
Nie.
Jeżeli nie Unia Europejska, no to Rosja. I to jest to zdanie, które przez wiele lat kończyło dyskusję.
Nieprawda. No to jest zdanie fałszywe.
Pod jakim względem?
To jest zdanie typu jak nie zima, to lato. No.
No dobrze, to co to?
Nie, nieprawda. Po prostu jest to nieprawda.
To jaka jest prawda?
Taka, że jest to fałszywe porównanie, czy też fałszywa alternatywa, albo Niemcy, albo Rosja. Ja się z tą alternatywą nie zgadzam. Oczywiście każdy, kto rozumie w kategoriach tej alternatywy, nie ma innego wyjścia, jak tylko wybór albo Niemców, albo Rosji. Tak? Natomiast to, co przed nami, zadanie, jakie przed nami stoi, to jest dotrwać do zmiany sytuacji w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli ktoś myśli, że demokraci będą rządzili wiecznie, no to się myli po prostu. Tak jak się mylił, kiedy twierdził, że komunizm jest wieczny i możemy się tylko dostosowywać. I chodzi tylko, żeby był mniej opresywny, tak?
No to jeszcze na koniec zapytam o Chiny, bo jak rozumiem, cały ruch z dowartościowaniem Berlina jest po to Ameryce, zresztą o tym już powiedzieliśmy, to o tym pan doktor powiedział przy telefonie Jerzy Targalski, żeby mieć większe siły do starcia z Pekinem, żeby zgarniać jak najszerzej kolektywny Zachód i w jednym celu go umacniać w walce z Pekinem.
No tak, ale umacnianie Unii Niemieckiej w walce z Pekinem to jest mrzonka, niczego takiego nie będzie, więc jedyne co może być, to po prostu Ameryka wypuszcza Europę z rąk i powierza Niemcom. W tej sensie może siły skoncentrować na Pekinie, ale to tylko oznacza, że będzie z Europy wyeliminowana i długoterminowo, perspektywicznie na tym straci.
No i tutaj mamy...
Zresztą już tak raz było, przecież przypominam, że ten projekt wycofania Stanów Zjednoczonych z Europy był ćwiczony za Obamy, tak? I szybko się okazało, że jest polityka błędna, stąd polityka Trumpa równoważenia sił w Europie i powrotu Stanów Zjednoczonych do Europy. I teraz są demokraci i powtarzają to samo. Więc <clears throat> w pewnym momencie zdadzą sobie sprawę w Ameryce, że trzeba jednak w tej Europie być. A jeżeli nie być, to mieć kogoś, kto będzie wobec Stanów Zjednoczonych lojalny, to znaczy nie będzie kombinował, paktował z Chinami, tak?
A Niemcy z Chinami paktują, co widzieliśmy na koniec zeszłego roku, kiedy szybciej.
No przecież porozumienie podpisali w imieniu Unii Europejskiej, tak? Nie ratyfikowane, ale podpisane.
Teraz jest pytanie, czy ono będzie ratyfikowane, bo też są pewne obiekcje. To się tylko na koniec zapytam, czy w polityce symbole mają jakieś znaczenie w polityce zagranicznej, bo wypowiedź Joe Bidena tak się złożyło, akurat była tuż po tym, kiedy Łukaszenka porwał polski samochód, a z jego pokładu samolot, a z pokładu samolotu uprowadził działacza Romana Pratasiewicza.
Samolot.
To jest tak, że w ogóle w Waszyngtonie tego typu sprawy się rozpatruje, czy nikt nie myśli w ten sposób, że to nietaktowne może w takiej sytuacji ogłaszać przyzwolenie na...
Takimi miłoczami to się Amerykanie nie zajmują. A Biden to w ogóle nie kojarzy pewnie gdzie jest Białoruś, więc wie pan.
Czyli mają to w nosie.
Nie chodzi o to, że <clears throat> nie mają sytuacji na Białorusi w nosie. Na pewno będzie ona omawiana na spotkaniu czerwcowym i zobaczymy, czy dojdą do jakiegoś porozumienia w tej kwestii. Tylko po prostu no, takie drobne rzeczy z ich punktu widzenia nie są przedmiotem ich zastanawiania się, wie pan. No. To naprawdę trzeba być, że tak powiem, wysublimowany, żeby na takie uwagi, żeby na takie rzeczy zwracać uwagę, a Amerykanie na to nie zwracają uwagi.
Liczy się twardy interes w polityce zagranicznej. No dobrze, czyli z naszej rozmowy konkluzja jest taka, trzeba przetrwać.
Takie jest moje zdanie, no ale przetrwanie poprzez całkowite podporządkowanie Niemcom jest moim zdaniem opcją błędną, no.
To pytanie, przetrwać w oparciu o co?
W oparciu o siebie.
I to jest to zdanie, pytanie, tylko czy mamy taką moc?
A ja mam pytanie, czy mamy taką wolę? Bo wszystko zależy moim zdaniem od woli. Jak się nie ma woli, tylko ma się wolę dostosowywania, to wie pan. A jak się zaczęła opozycja przeciwko komunizmowi, to co? Była wola, tak? Chociaż wszyscy twierdzili, że komunizm jest wieczny i Związek Sowiecki nigdy nie upadnie. Jak twierdziłem inaczej, to wszyscy twierdzili, że jestem wariatem albo agentem KGB.
A komunizmu 30 lat już nie ma, przynajmniej formalnie.
No, powiedzmy, że sam się rozwiązał, tak? Zdemontował się sam, ale pozostało po nim, no, pozostały po nim ruiny.
I pozostała po nim spuścizna. Panie doktorze, stawiamy kropkę 16:35.
Tak.
Jerzy Targalski był gościem popołudnia wnet w dłuższej niż zwykle rozmowie, ale to może i słusznie się stało. Panie doktorze, dziękuję i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.